I ruszyły. Tutaj gorzej ruszył ten Franciscus, ostatni. Na razie jeszcze nie wpada w tempo, a prowadzi Rental. Rental, blisko niego Colin the Brave. W czołówce jest również Golden Hundred. To są pierwsze trzy konie. Tam dalej cofająca się Niezwykła. Jest tam również Spaggiari. Pozostałe konie. Franciscus z tyłu również galopuje Chrom oraz Gaston Grey. To są trzy ostatnie konie. Cały czas prowadzi Rental. Rental, on na pierwszej pozycji, na drugiej pozycji jest Colin the Brave. 3200 metrów do celownika. Na trzecim miejscu w posyle Golden Hundred. Dalej cała w ręku Laurella. Obok niej galopuje Spaggiari i pozostałe konie. Ostatnie jest Chrom. Z tyłu również Franciscus, z tyłu jest również Niezwykła, która już traci kontakt z końmi, jest na ostatniej pozycji, mimo że Amazonka pogania ją tutaj batem. Konie już są w zakręcie, pół zakrętu, nadal na pierwszej pozycji Rental. Na drugiej tutaj razem Colin the Brave oraz Golden Hundred. Nic się nie zmienia. Przesunął się Spaggiari do przodu. Tutaj większym kołem. W środku Real Gold, ale dość ciężko galopuje. Od pola będzie finiszował Gaston Great. No i wyjście na prostą. Zyskał przy kanacie Colin the Brave i on prowadzi. 400 metrów przed celownikiem, ale Gaston Great rozpędza się tu kapitalnie środkiem toru i za chwilę obejmie prowadzenie. Do celownika jeszcze 250 metrów. Colin Brave się broni. Jednak te dwa konie tylko walczą o zwycięstwo. Colin Brave przy kanacie. Gaston Great od pola i Gaston Great wygra ten wyścig. Gaston Great, Colin the Brave na trzeciej pozycji Franciscus.